Panie Max, tak nie wolno. <clears throat> Czekam, czekam, Max. Chuja widać. Dobra, ja nie wierzę.
Tak?
Ciotka.
Cześć, Harvey.
Cześć, przyjedziesz na psychologa.
Ja teraz jestem daleko, co się dzieje?
Poczekaj, poczekaj, bo krzyczą jeszcze raz.
Ja teraz jestem daleko, jestem z Lorenzo, a co się dzieje?
Bo potrzebuję asystenta, bo rodzice mają rozmowę.
No to ja ci w tym nie pomogę. Twoi rodzice muszą to wyjaśnić między sobą.
A ja tą rozmowę przeprowadzam ja. I co teraz?
Dobra. Proponuję ci tak. Zostaw tam rodziców we dwójkę, zamknij drzwi od tego pokoju i zobacz, co się stanie.
No dobra.
No.
Dobra, ja zadzwonię, jak już się wszystko opanuje.
Dobra.
No cześć.
No pa. Dobra, ja nie wiem, kto jest bardziej pojebaną rodziną, my czy oni.
Zacznijmy od podstaw.
Dobra, jeszcze mam pytanie, bo pan medyk chyba z workiem na głowie biega.
A to ten worek to trzeba ignorować. Dobrze.
Leżę na noszach, bolą mnie plecy, noga i...
Jezus.
Dobra, dobrze, pan zrozumie z czasem, o co chodzi. No.
Pan się na tym położy, tam jest takie E, O, O, E. O.
A się kurze, tak to by nigdy wygodnie nie było, nie? W podstawówce kiedyś stara mnie tak podła.
O Boże, teraz musi zejść.
O nie, dobra. Dobra, szefie, bierzemy tego niebieskiego.
Ała mi łeb o kurwa. A dzisiaj
Pan musi teraz wsiąść.
Panowie strażacy, czy moglibyście mu zrobić podstawową lekcję?
Sam. Dajcie mi kogoś, nie chcę być sam. Czuję się źle. Nie, dajcie mi osobę towarzyszącą.
Najszybszym ptakiem na świecie jest sokół wędrowny.
Nie. Najszybszym ptakiem na świecie jest ptak geparda.
Okej.
Give me a prop.
I don't know what you want.
Okej.
Sorry, sorry.
It's my first heist.
Powiedział give me a prop, czekaj. Proszę bardzo, jeden zakładnik.
O chuj tu chodzi.
Nic, panowie, proszę kontynuować.
W chuja cię zrobił, no.
Ale my się tam nie bawiliśmy, on się chciał
My się tylko chcieliśmy ogrzać. Było zimno.
Ja pierdolę.
To proszę, kup mi tego iPhone'a.
Xiaomi dostaniesz co najwyżej.
Nie Xiaomi.
O nie!
Xiaomi. Nie lubię go.
Nie obrażaj w tym domu Xiaomi.
Chcę iPhone'a 12.
Szczeniaku.
Ale proszę pana, teraz wszyscy w szkole takie mają.
No.
Dobra, do góry, do pokoju. Raz.
Dusisz się? Pomóc ci?
Właśnie ci odłączam Wi-Fi. Telewizję też ci zaraz odłączę.
Czemu tak pan robi? To jest jego wina.
To był przypadek, proszę pana, my się tylko chcieliśmy ogrzać.
Paszą won. W tej chwili masz odłączone Wi-Fi. Telefon zostaw tutaj.
Nie.
Zostawiasz telefon.
Dobra, dobra, koniec akcji, bardzo fajnie, dzięki chłopaki.
Nie lubię.
Panie lekarzu, panie lekarzu.
Ale ci pomożę.
Panie lekarzu.
Słucham.
Co jest kurwa za jakiś Mikołaj?
a on przeżyje?
Tak, nic mu nie będzie.
Dzieciaczki, powiedzcie, co się tutaj dzieje?
Ale spokojnie, chodźcie na chwilę.
Święty Mikołaj.
Dobrze, to my pana opuszczamy.
Młodzieńcze, pamiętaj.
Proszę na siebie dbać.
Aby na siebie uważać i nie krzywdzić swojej siostry. Mam dla ciebie mały prezent.
Ale on nie zasługuje na prezent.
A, nie zasługuje na prezent, więc...
Nie, nie zasługuje.
Młody, wracaj do zdrowia.
Dziękuję.
Co?
Raz, wszyscy na sofę. Tylko tam dalej, bo ty znowu mi wpadniesz do kominka.
Ja w sumie nie wiem. Chyba nie.
Dobra, kurwa, koniec żartów! Koniec żartów! Spokojnie, nie róbcie nic głupich rzeczy. Wysiadasz z samochodu, Franklin. Wysiadasz z samochodu, ręce do góry, połóż się powolutku, powolutku. Kobietę zawijajcie do środka. Markus jest zainteresowany rozmową z nią. Nie ruszasz się. Nie ruszasz się, spokojnie.
Siadasz na tyle siedzenie.
Proszę pana, dajcie spokój.
Siadasz tutaj na tyle siedzenie.
Co tu masz?
Siadasz na tyle siedzenie.
Coś bardzo fajnego, proszę pana.
Nie robisz żadnych głupich ruchów.
Spadamy.
Żadnych głupich ruchów.
Co jest?
A ty nawet nie próbuj nas śledzić.
Okej, maleńka. Obserwowałem cię od dłuższego czasu.
Ale pięknie pachnie.
Ładnie pachnie, co bizon? Na lawetę z nią, na spokojnie.
Kobiety, kobiety, kobiety,
Jaką lawetę?
Zaraz się ostro zabawimy się, maleńka.
Właśnie tak.
Trafiłaś na gang czarnych goblinów i nie zawahamy się zrobić dzisiaj psikusa.
Green Goblins, Green Goblins.
No dobra. Rozbierają bizon.
Co?
Do majt.
Ja się trochę wstydzę, chłopaki.
Nie się masz to wstydzić. Gruszaj się, bizon.
No dawaj.
No gazu, co za ciota! Widać, Bizon, że nigdy nie działałeś w tych klimatach. Goblin, pomóż mu, bo to jest ofiara.
Okej.
To jest przecież śmieszne.
Co za kochaś.
Ja nigdy nie spałem, ani nie ten, no.
Kurwa, ale bagno, całe trzewiki mokre. Mężczyzna, jak się nazywał?
Dexter? Targa za
Dobra,
Co to za materiał?
No kurwa! Już, w pizdu.
Kurwa, to chyba z jakiejś lajkry jest.
Jakaś kurczuga.
Właśnie tak, popatrz się, Bizon, widziałeś kiedyś takie okazałości? Popatrz się! A, Bizon dopiero rozpoczyna swoją przygodę, jeśli chodzi o kontakty interpersonalne. Odsuń się.
Jesteśmy na randce i chciałem, żebyś się zamoczyła, żebyś była mokra, bo tak czytałem, że kobieta musi być mokra.
Jak ci Bizon idzie? Doszliście już do jakiegoś konsensusu?
No, jest mokra. Mokra jest.
Dobra, Bizon, obiecałem twojej ciotce, ciotce Veniser, że w końcu zaruchasz. Dlatego daję ci to mięso w ofierze i mam nadzieję, że zrobisz, co masz zrobić.
Nie. Nie.
Ciotka mi cały czas suszy głowę. Schowaj tą klamkę i zajmij się nią tak jak trzeba.
I pamiętaj, że drugiej takiej sytuacji
Jak to nie będziesz tego robił, Bizon? Jesteś pizdą, masz 29 lat i jeszcze nic nie wyszło.
Nie będę tego robił.
Musisz zadziałać.
Nie będę tego robił, nie, nie.
Będziesz to robił. Ciotce Lu obiecałem.
Nie mogę tego zrobić.
Ale to nie można na siłę, proszę pana.
Musisz to zrobić!
Panie Goblin!
Mięczaku, zatkaj mordę, dziewko! Posłuchaj mnie, kurwa, bizonie jebany. Obiecałem twojemu rodzicom, że się tą zajmę, a nadal, kurwa, nic z tego nie wychodzi. Zero napadów, zero, kurwa, jakiejkolwiek wiedzy, gangsterskich porachunków, czy jakiegokolwiek ruchania.
Wejdźmy do wody i udawajmy, że robimy to pod wodą i nas nie będzie słychać. Chodź.
Jak pod wodą?
No normalnie jak ryby, ryby też są pod wodą.
Panie Bizon. Oła. Proszę. Nie wiem, czy uszyte na miarę, bo taką M-kę wzięłam.
M-kę?
No biodra są szerokie, a z reguły kobiety mają.
Ale to sobie...
To miała być XS-ka?
SK.
No dobra, to tam sznurek tam <laughs> zaciągnie się i będzie SK.
Dobra, sprawdzę później.
No bo jak będzie ta, to wiesz, no wiesz, przyda się, no.
No. Na co?
Jak co? No co?
No czekając na córkę.
Co?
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 Nie rozumiem.
Jak to czekając na córkę?
Mama w ciąży?
Nie wiem, ale chciałaby.
Jeszcze dawno to mówiłam.
No. Dzisiaj znowu.
No to trzeba zalać formę. Gdzie tata?
Nie musisz się to zmartwić.
Hmm? Co? Czekaj, czy ja co?
Tak wyszło.
Chyba nie dosłyszałam. Co?
Nie musisz się nad tym zastanawiać. Już. No.
No już za późno nad myśleniem.
Że zalane?
Yes.
Ale jaja. Czyli będzie rodzeństwo czwarte.
Jezu, nie, pewnie nie.
Jak nie?
Nie wiem,
No jak się zalewa, no to musi być.
Nie wiem, nie zastanawiałam się wczoraj nad tym.
A sikane było?
Boże.
A to kiedy było zalane?
Wczoraj.
A to za szybko. Gdzie? Jak?
Silverado.
Co? Ale jak?
No, bo ubrał się w biały garniak i jakoś to na mnie tak działa. No i wzięłam go przez ramię do auta i... No. I poszło.
No ale co twoje, to twoje.
Co?
Poruchane. Z osobą, której się jest pewną. Dzidziuś może będzie. A i nie, ja tam się cieszę.
Sasza? O mój Boże.
Taki mały kocik, taki babyk. Stąd wyjdzie i tam dołem wyjdzie i będziesz miała roztegowaną pipkę.
Już dwa razy wyszło.
No.
No to jeszcze jest...
Ja tylko jakaś taka nieudolna wyszła <laughs> inaczej.
Co?
Jak będzie chłopczyk, to gniewko.
Ja?
Gniewosz ty się na mnie? Gniewko. Zawsze chciałam tak. Gniewko. Gniewosz ty się? Gniewosz, chodź tu. To piękne imię.
O mój Boże, Saszka, ja nie wytrzymię zaraz. No ale ja nie brałam z nim nigdy ślubu i Lorenzo też ma jego nazwisko.
Bezślubne! O mój Boże.
No, Bękart, trudno.
Bękart!
<laughs> No tak się określa nieślubne dziecko.
Ale to źle brzmi.
Bardzo.
Bękarcie.
Pająka, ale tylko raz mi mówił.
No mi mówi codziennie prawie.
Nie no, jebać Jebać tą rodzinę ogólnie.
A mi nie mówił.
Mówił, że to jego mentor, to nie wiem.
A, mentor, kurwa, się nadaje.
Mentor, sensei, jego ojciec.
A mi mówi, że to jego stary.
Wiecie jak się betona widziało, co się robiło?
Co?
W zakole się waliło. Ale mi łeb, a właśnie zajebałem w łeb.